Młody i bystry umysł uwięziony w niesprawnym ciele. Dla dwudziestopięcioletniego Marka Duńca choroba była jak wyrok, stwardnienie zanikowe boczne. Pierwsze oznaki pojawiły się zaledwie trzy lata temu i po kolei zabierały wszystko. Chodzenie, sprawność rąk, a nawet mowę. Jednak Marek na przekór chorobie spełnia swoje marzenia. Na koncie ma już brawurowy rajd samochodowy. Teraz marzy o spotkaniu z piłkarzami Realu Madryt i zapowiada, że to nie koniec. Jest całkowicie zdany na innych. Zwykłe czynności są dla niego nieosiągalne. Ale Marek Duniec nie przestaje walczyć.
Zawsze jest no nie, no nie,
Zaczęło się trzy lata temu. Marek niespodziewanie tracił równowagę i często się przewracał. Stwardnienie zanikowe boczne, czyli zanik mięśni. Ta nieuleczalna, śmiertelna choroba rzadko dotyka młodych ludzi. Marek najpierw stracił władzę w rękach, potem w nogach. Teraz ma trudności w mówieniu.
I to chyba jest najgorsze, co może młodego człowieka spotkać, bo ani to nie jest wiek na chorobę, taką chorobę.
Marek zdaje sobie sprawę, że lepiej już nie będzie, ale nie traci wiary. Mówi, zwycięzcą jest ten, kto wciąż walczy. Dlatego póki starczy mu życia, będzie spełniał swoje marzenia. To zdjęcia z rajdu terenowego. Tutaj mógł być sobą, takim jak sprzed choroby, kiedy regularnie ścigał się terenówkami.
W każdą dziurę, w którą tylko mogli wjechać i wyjechać, to wjechali, wyjechali. No widziałem uśmiech na Marka twarzy, także sam myślę, że był zadowolony.
Druga ogromna pasja to piłka nożna. Kiedyś biegał po boisku niemal w każdej wolnej chwili. Teraz marzy, żeby poznać tych, którzy robią to po mistrzowsku. Na mecz Realu Madryt i Fiorentiny, który szesnastego sierpnia odbędzie się w Warszawie, bilety już ma. Chce poznać swoich ulubionych piłkarzy.
Ronaldo, Marcelo i Benzema.
Marek nie wie, ile jeszcze czasu mu zostało, ale wie, że musi marzyć.
W domu e, można tylko e, sam wpaść w, de, w depresję.
Chce też spotkać się z Ojcem Świętym, a później zorganizować aukcję charytatywną dla osób niepełnosprawnych, takich jak on sam.